Cześć, witajcie na kanale moim oczywiście. Ej, na kanale Iza Oziembło. Mam dwa kanały.
Nie, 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 nie wybieramy się na żadną imprezę. Nie mamy czego świętować.
Olajk i Iza Oziembło. W kanale Iza Oziembło nagrywam tutaj, a w kanale innym nagrywam tam, czyli w Olajk. Ale dzisiaj mamy trzy kolory challenge. Mam tak dużo kolorowanek. Jeszcze wam ich nie pokazuję.
Co tu się stało?
Dlaczego nie ma drzwi?
Mały wypadek. Robi.
Tak, to ja.
A. Cóż, trzeba spojrzeć na to z pozytywnej strony. Kiedy odnawialiśmy mieszkanie, nalegałam, żeby zdjęli wszystkie zamki, a teraz już nie ma potrzeby.
Jasne, załatwione.
Jasne, załatwione, jasne, ale ja nie mogę żyć w ten sposób.
Uwaga. Najpierw kolorowanka jakaś stąd.
Dopóki nie drzwi, zostaję tu i pilnuję.
Uwaga.
Nie, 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 nie.
Poznajecie pana Justin Bieber.
Potrzebuję iść do pomocy.
Trudno będzie pokolorować Justina Biebera.
Roli i urządzają imprezę i jest bardzo dużo pracy.
A, trzy kolory. Uwaga. Jeden.
Co mają iść? Będę mógł potańczyć. Nie, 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 nie. Wy nigdzie się nie wybieracie, tylko zostaniecie.
Żółty. Żółty Justin Bieber. Fajnie?
Yy, nie.
Ta kredka jest nienastrugana, ja jej nie będę brała. Okej. Czyli brązowy, żółty brązowy
Jedziemy do domu! Jedziemy do domu! Jedziemy do domu!
i
Jedziemy do domu!
zielony. No może najpierw ten napis Justin Bieber pokolorujemy na zielono. Justin się pisze Justin. Nie wiedziałam.
Dom, słodki dom.
Myślałam, że pisze na Just.
Cześć, kochani!
Trzeba ładnie poukładać walizki.
Cześć! Cześć!
Dzień dobry, Cześć, jak leci?
Jak tam przygotowania?
Dobrze.
Doskonale.
Tami, chcę ci podziękować za to, że zgodziłaś się opowiedzieć o nas na imprezie.
Nie, nie, to dla mnie zaszczyt.
Dobra, potrzebujesz czegoś od nas? Jakichś smaczków, e, naszych fotek, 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 przy których mogłabyś o nas opowiedzieć, posłużyć się zdjęciami.
Nie, to niespodzianka. Uwielbiam niespodzianki.
Ja też! O nie, ja też lubię niespodzianki.
Nie!
Serio? Najbardziej lubię duże niespodzianki.
Cześć, Margarito.
O.
Cześć, dzieciaki.
Oj, no, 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 panie Ramonie, co za elegancja! Wystroił się pan na galowo, tak jak do opery.
<laughs> Nie pasuje panu.
Tamaro.
A y, zaprosiła mnie właścicielka lokalu. No i pomyślałem, że dobrze byłoby poznać nowych ludzi i może znaleźć nową miłość.
<laughs> W takim stroju? Franki, tak się cieszę, że znowu jesteśmy w domu! Cudownie, Klaruniu. Tak, zaniosę nasze walizki.
Dobrze, a ja przyniosę resztę.
To była długa podróż, Ada.
Tak! <clears throat> Jesteśmy strasznie zmęczeni.
Możemy już wyjść?
Nie, skarbie, jeszcze nie. Zostańcie tam i bądźcie grzeczni.
Cassandro, rozmawiałaś z kimś?
Nie, skarbie, nie, z nikim.
Cześć, Benek, jak się masz?
Cześć, Klaro. Co porabiasz?
Y, Ja nic, strasznie się nudzę. A ty gdzie jesteś? Słyszę muzykę.
Jestem na imprezie.
Na imprezie? Y, Dobrze, a gdzie, jeśli możesz mi zdradzić?
Ja już ci robię ziemniaki.
Impreza jest tutaj, w cyberze.
Dobrze, Benek, dzięki. Tak, cześć.
Tutaj pokolorowałem już Justin Bieber.
Impreza w Cyberze, oj, tak się cieszę, uwielbiam imprezy. Będzie tam może
A co tu jest tak strasznie brudno?
Usta niech będą żółte.
Ja już wyjmuję ludzi z truskawki.
Frankie, ale musimy iść. Będziesz najładniejszą dziewczyną na imprezie.
I tutaj pokolorowałem.
Niech ona brudzi mnie.
Super, Justin Bieber zrobiony.
Patrz, jest już Christian!
Krótko go robiliśmy.
Skarbie, patrz.
Justin Bieber.
Chris, czekałam na ciebie, bo... Słuchaj, Chris, wiesz, jeśli masz zamiar chodzić z taką miną, to niepotrzebnie przyszedłeś.
Masz rację. Lepiej sobie pójdę.
Nie, nie, czekaj, czekaj! Może się uśmiechniesz?
Pusheen!
Będziesz zadowolony, szczęśliwy.
Nie chcę Pusheena.
Słuchaj, jest mnóstwo powodów, by się uśmiechnąć.
Hmm.
Jesteś przystojny, inteligentny,
E, coś innego. Push na innym kanale.
przyjacielski.
Halloween!
Ale jak ja sobie ze Frankiem.
Oj, Chris, ale ona nie...
Trzy, raz, dwa,
Słuchaj, ten nie pamięta.
Słyszałem, że ona swoją łączy.
trzy.
Łączyła.
Zielony, zielony.
Naszych czasach nie można
Dobra, mamy dwa zielone. Spoko, spoko, spoko.
Słuchaj, Tami, dosyć. Mów co chcesz, ale ja nie przestanę myśleć o Franku.
Dobra, niestety już mi się nie chce tego nagrywać, więc pa!
Nawet nawet mnie nie kocha. Nie ma.